Malutka Mirabel urodziła się z modeliny. Ma brązowe oczy, rzęsy i czarujący uśmiech. Narysuj białą koszulę z motylem. Świetnie! Cienki drut został podzielony na pierścienie. Będziemy potrzebować go do zrobienia pary okularów. Zielone okulary są dokładnie tym, czego potrzebuje Mirabel. Witaj w moim małym świecie! Dziewczyna opowiedziała dzieciom historię Casity. To jest takie interesujące! Po wysłuchaniu opowieści dzieci poszły na podwórko. Zobaczcie, zrobiłam dla was małą niespodziankę. Spójrzcie, jakie piękne kwiaty kupiła mi Izabela. Teraz nakryję do stołu. Mirabel przygotowała wszystko na imprezę. Jest na nim tort ze świeczkami. To najlepsze przyjęcie urodzinowe, jakie kiedykolwiek widziałam. Przygotuj materiały. Uzupełnij wygięty drut koralikami. Kosz Mirabel jest pełen fajnych urodzinowych przedmiotów. Mirabel jest jedyną osobą z rodziny Madrigal, która nie otrzymała magicznego daru. Ale dziewczyna zawsze chętnie pomoże dzieciom spędzić miło czas razem. Coraline, jesteś z nami? Słyszałam, że urządzacie przyjęcie. Oczywiście, dołącz do nas.
Thank you.
Oj, kot postanowił zrobić mały bałagan. <laughs> Kiciusiu, dokąd idziesz? Kot odleciał, uratuję cię. Dzięki Mirabel kot jest już bezpieczny. Wróćmy na imprezę. Weź swoje prezenty. Nikt nie obejdzie się bez smakołyku. Przyjęcie poszło świetnie. Izabela ma nową twarz. Fioletowy to mój ulubiony kolor. Zostawia wszędzie kwiaty dzięki swojemu wyjątkowemu darowi. Wow! Nie wiedziałam, że na chmurach jest tyle róż. Moja magia tutaj jest najsilniejsza. Wow! Spójrz na te huśtawki. Można na nich się świetnie bawić.
Tylko popatrz. Izabelo! Iza! Chciałam o czymś z tobą porozmawiać. O, dobrze. Nadal jesteśmy siostrami. Chodź, pokażę ci, jak wygląda mój pokój, dobrze? To wspaniale, że znowu jesteśmy razem. Uwielbiam to, gdy wszystko jest pokryte kwiatami. O! Zakręć kilka drutów. Zrobiliśmy stabilny pień drzewa. Zagnij boki. Ile tu jest kwiatów? Przeciągnij koralik. Piękne kwiaty zakwitły na gałęziach. Te kolory są takie jaskrawe. Płatki pokryły podstawę. Bambusowa mata stanie się doskonałą podstawą huśtawki. Udekoruj huśtawki pąkami kwiatowymi. To jest takie piękne. Co za przyjemny poranek. Muszę dziś zrobić coś dobrego. Od czego zacząć? Krzewy nie wyglądają za ładnie. Muszę to naprawić. Pstryk! Pąki kwiatowe pokrywają krzak. Tak jest znacznie lepiej, ale pięknie. Co jest po drugiej stronie podwórka? Ogromny kwiat? Ale jest fajny. Mogę zrobić z niego huśtawkę.
Abracadabra.
Teraz Izabela może bawić się na huśtawce nie tylko w swoim pokoju, ale także na podwórku. Użyj magii Lalilu, by zmniejszyć Dolores. Użyj cienia do powiek zamiast pudru. Wow, wyglądasz świetnie. Koszula i spódnica zostały ładnie ozdobione. Piękna dziewczyna z czerwoną kokardką jest zawsze w centrum uwagi. Nic nie ukryje się przed uszami Dolores. A, to złodziej! Próbujesz ukraść moje jagody? Jeśli zobaczę cię jeszcze raz, to pożałujesz.
Hey!
Dolores, czy słyszałaś coś nowego o Magii i Casicie?
Huh?
Też zauważyłam coś dziwnego. Powiedz mi, co tam jest. Idź do Luizy. Jej oko zaczęło drgać. Kto jest w krzakach? Pokaż się. Znowu złodziej.
Wytnij ramę drzwi ze styropianu. Płytki wyglądają tak pięknie. Drzwi będą z grubego kartonu. Mamy tu złotą sylwetkę dziewczyny. Zrób czerwone listwy. Framugi są gotowe. Oto eleganckie ogrodzenie. Aż chce się otworzyć takie drzwi. Mamy tutaj nawet wiszące doniczki. Przyklej część słomek do drzwi. Teraz możesz je łatwo otworzyć. Dodaj doniczki i rodzinne zdjęcia na ścianach. Ale to wygodne. Kto tam? Ptak? Biedactwo, słyszę, że jesteś głodny. Ptak natychmiast zjadł jedzenie. <laughs> Nie musisz mi dziękować. Słyszę, że rośliny nie mają wystarczającej ilości wilgoci. Dzięki jej supersłuchowi Dolores znów wszystkim pomogła. Została nam czwarta siostra. Narysuj oczy Luizy. Uśmiech. Biała bluzka ma piękne wzory. Niebieskie buty z paskami dopełniły wygląd. Luiza jest naprawdę potężna. Siostro, dlaczego nasza magia zaczęła znikać? Casita pęka, świeca prawie zgasła. Wszystko wydaje mi się w porządku. Nadal jestem silna i potrafię podnosić ciężkie rzeczy. Spójrz tylko. Ale i tak... A! Luizo, odpowiedz mi! Dlaczego unikasz pytania? No cóż, masz rację. Kiedy zauważyłaś pęknięcia po raz pierwszy, poczułam się słaba. Modelina zaczęła się kręcić. Zrób ciało osła z takich elementów.
Wytnij uszy. Zakręć ogon. Ma kolorową grzywę, oczy i kopyta. Podkreśl futro. Pokryj figurkę lakierem akrylowym. Luiza zawsze pomaga w domu. Czas przynieść wodę. Och, to pełne wiadro. Podawanie wody i jedzenia zwierzętom to moja ulubiona czynność. O, nie denerwuj się, osiołku. Mam dla ciebie wyjątkową ucztę. Po uczcie zwierzak jest cały pełen energii. Wow, czy to jest róg? To coś nowego. Mój mały jednorożec. Kolorowy papier posłuży jako płótno do malowania. Obraz jest błyszczący. Przykryj obraz przezroczystym plastikiem. Jeden z obrazów jest zepsuty. Jakie to smutne. Wiem, co może uratować magię rodziny. Może powinnam tam pojechać. Mam złe przeczucia. O, coś jest w piasku. To cud. Ale jak to rozszyfrować? Magiczny obraz zmienia się. To znaczy, że wszystko zależy od Mirabel. Zrób magiczne drzwi z papieru piankowego. Przyklej arkusze. Góra jest podzielona na sektory. Kawałki szpikulca stały się zamkiem. Styropian zmienił się w złotą rączkę z elegancką nasadką. Ma inicjały Mirabel. Narysuj dziurkę od klucza i imię dziewczyny. Dodaj ozdoby. Żadnej magii. Drzwi do pokoju Mirabel nie są takie jak reszta. Naprawdę chcę malować. Mirabel jest bardzo utalentowana. Zrobiła piękny obraz. W podziękowaniu Casita dała dziewczynie magiczny wiatraczek. Ojej, dziękuję, ale co ja mam z tym zrobić? Ano tak, stworzył motyle. Teraz Mirabel ma swoje magiczne drzwi.